Kasia.
Klaudia.
Przyjaźnimy się z Kasią już od przedszkola.
Bardzo wielu lat.
Tak, i zawsze mieszkałyśmy obok siebie i tak zostało do teraz. W pracy ostatnio spytali mnie, czym jest dom. Kasia, co byś powiedziała?
Dom.
Tak.
Dla mnie dom to nie jest tylko miejsce, w którym śpię, a raczej przestrzeń, w której czuję się sobą.
O.
Tutaj odpoczywam po ciężkim dniu, śmieję się, płaczę <laughs> dużo, marzę.
Płaczesz?
Mój dom jest pełen książek, ciepłego światła i zapachu świeżo parzonej kawy.
U ciebie kawa zawsze smakuje najlepiej. <laughs> Nie musi być idealny i nigdy nie jest, <laughs> ale jest przynajmniej mój. I najbardziej uwielbiam ten moment, kiedy zamykam drzwi i zupełnie, słuchaj, mogę chodzić cały dzień w piżamie, bezkarnie tańczyć na stole <laughs> i po prostu leżeć na kanapie i nie mieć w ogóle żadnych wyrzutów sumienia.
Chociaż każda z nas ma swój dom, to uwielbiam nasze wspólne spotkania.
Ja też.
Czasem twój dom staje się moim azylem, znam u ciebie każdy kąt. Wiem, gdzie chowasz ulubione kubki, gdzie czekolada
Kasia!
i która poduszka jest najwygodniejsza.
Bo mi je zawsze zabierasz.
Trochę tak, jakbyśmy miały dwa domy.
Dokładnie. I zawsze się śmiejemy, że mogłybyśmy się wymienić tymi domami i zupełnie byśmy się nie zorientowały przez kilka dni co najmniej.
Prawda?
Bo dom to są ludzie, a nie miejsce. Na przykład drzwi, kiedy je zamykam, żeby mieć trochę spokoju, to Kasia zawsze znajdzie sposób, żeby wejść i wprowadzić do mojego życia pełno radości, śmiechu i...
Ode mnie nie uciekniesz.
Nie.
Dla mnie to nie jest bariera.
No to na pewno.
To jest właśnie zaproszenie. Ja na przykład zostawiam czasem lekko uchylone, bo lubię czuć, że świat do mnie zagląda.
Trochę tak jest chyba w przyjaźni, że nie musimy się widzieć codziennie, ale jak już otwieramy te drzwi, to one się nigdy nie zamykają.
Oj nie.
<laughs>